Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto jest moja najnowsza seria Zagrajmy w. Tym razem Hard Truck Apocalypse Rise of the Clans, czyli dodatek do gry Hard Truck Apocalypse, gry, którą ostatnimi czasy przeszliśmy, gry całkiem ciekawej i specyficznej, ponieważ jest to gra action RPG, w której jeździmy oto ciężaróweczką, ale więcej szczegółów poznacie już w trakcie, albo w zwykłej serii, którą już na kanale mam nagraną aktualnie z Hard Truck Apocalypse w wersji podstawowej, ponieważ Rise of the Clans jest tylko i wyłącznie dodatkiem, a nie tutaj jakąś pełnoprawną grą, chociaż jest to samodzielny dodatek, więc tutaj jakby fabuła zupełnie jest inna, ale uniwersum i ogólne zachowanie te same. Hard Truck Apocalypse było grą, która w początku zachęcała, potem odtrącała, ale miała koniec końców ciekawą, enigmatyczną końcóweczkę właśnie swoją. Jak będzie w Rise of the Clans? O tym się jeszcze przekonamy. Póki co jednak rozpocznijmy grę, ponieważ całą właśnie tutaj mechanikę i tak dalej tłumaczyłem już w podstawowej serii, to właśnie ją polecam obejrzeć przed obejrzeniem tej, ponieważ inaczej możecie się kapkę pogubić, etc., etc. Chociaż oczywiście znajomość tej mechaniki jest potrzebna tylko i wyłącznie mi, ponieważ dla was jest tylko i wyłącznie ciekawostka. No chyba że sami macie zamiar tą grę przejść, to wtedy wygląda już kapkę inaczej. No i na start mamy, widzę, tym razem chyba kapkę mniejszy pojazd, chyba że to nie my.
I don't see any road signs saying Edmonton 10 kilometers. We'll look for it.
Jestem ciekaw, czy fabuła Rise of the Clans dzieje się przed podstawową częścią? Po niej? Czy gdzieś w tym samym czasie? To jest dość zastanawiające, też jaka to jest część świata, się domyślam, bo widziałem co wolności, domyślam się, że w Ameryce jesteśmy tym razem, a nie w Europie. Ale możemy się do pani mapy spytać, gdzieś my to jesteśmy. Tak, tym razem jesteśmy w Ameryce, jak dobrze tak się domyślam po kształcie. No, w zalanej Ameryce, ale jednak, nawet jakiś huragan lata. Widzę, że nawet sama mapa się dość mocno zmieniła względem podstawowej części, nasz profil także. Nasza postać ogólnie powiedziała, że nie widzi żadnej tabliczki z napisem 10 km do jakiegoś Edmonton, czy jakoś tak, jakieś tam miasto było. I tu ogólnie jakiś widzę jest nowy system, Grace, to będzie chwały? Chyba tak. In order to destruction of enemy vehicles, aha, you can get jobs soon after the destruction of enemy vehicles. Aha, czyli Careless Drivers, a to jest jakieś perki tutaj w ogóle są, wow. Careless Driver, jak mamy -1, to dostajemy więcej lootu, jak mamy 0, to dostajemy pracę, jak +1, to dostajemy częściej pieniądze? Okej. No, na razie dużo nie przejechaliśmy i to chyba tyle, co tutaj mogę pokazać na szybko. Jak mówiłem, chcecie się dowiedzieć o tej grze, zapraszam was do podstawowej serii Zagrajmy w. Tutaj będę już tylko kontynuował moje właśnie podstawowe dzieło, żeby nie przedłużać.
Jakkolwiek serię Zagrajmy można nazwać dziełem, no jakoś można. Czy nie jest to dzieło artystyczne, ale zawsze jest to jakaś praca. A z pracy jakaś rzecz musi wyniknąć. Jak widzicie, tutaj są nowe paski zdrowia w odsłonie Rise of the Clans. No, samodzielny dodatek jednak widzimy nie spod jest samodzielny, tylko dodaje jakąś nową fabułę krainy, ale także dodaje już całkowicie tutaj nowe elementy nawet interfejsu. I tu widzę pierwsze miasto, jak się domyślam, do którego mamy zresztą wstąpić. Naszym włóczęgą, bo się nazwałem w tym momencie, jak to było po angielsku? Vargan, czyli właśnie chyba włóczęga to będzie. Witam cię, włóczęgo. Czy te wielkie miasto ma dla mnie jakąś robotę? Bandyci, tam robota, żeby stać bandytów, 110 pieniążków za każdego, bardzo fajnie. Szef junkie, albo szeryf, albo właściciel, whatever. Promienie słońca od wielu lat oświetlają moją twarz. Raczej, o, lepiej to zabrzmi to mniej więcej w ten sposób. Wiele lat już promienie słoneczne oświetlają moją twarz, odkąd słyszałem ostatnio odgłos ptasiego śpiewu. Co cię przywiodło na nasze ziemię, nieznajomy? Witaj, przywódco! Słyszałeś może coś na temat Edmonton? Nie widzę fortuny w tamtejszych terenach, ale słyszałem o tamtym mieście. Wiesz, znasz może kogoś, kto może im pomóc? Potrzebuję dobrej mapy, się dostać. Nie każda mapa tam prowadzi. Ale żyje tutaj pewien człowiek zwący się Wise Guy. <laughs> Wise Guy. Map. Jest on ekspertem na temat map, ale nie gada na ich temat z nikim innym. Kim jest Wise Guy? Gdzie mogę go znaleźć? Wielka siła ukryta jest w wiedzy na temat przyszłości i przeszłości. On żyje wcale nie tak daleko stąd, w opuszczonym domu. Jego imię to Jack Nova, czyli Forsaken, w zapomnianym domu. Dziękuję, buddy. Komu tu jeszcze mamy? Jakiegoś poszukiwacza zwącego się Nodin. Witam cię, poszukiwaczu. Widzę, że jesteś wystarczająco silny i pomysłowy. Mógłbyś mi z czymś tam pomóc? Powiedz mi więcej szczegółów. Tu jest dużo skarbów w tych wioskach. Jedna z starożytnych, zapomnianych książek. Jeżeli masz szczęście, znajdziesz ją. Chociaż może się trochę zająć. No, nic trudnego dla mnie. Dużo ludzi poszukuje skarbów. Niektórzy okoliczni mówią, że mogą być gdzieś niedaleko jakichś tam rur. Everything is fine. Czy jakiś tam rurach, żeśmy zeksplorowali, etc., etc. Nie tłumaczę zbyt dosłownie, bo to zajęłoby zbyt wiele czasu, a i tak każdy rozumie sens mniej więcej na swój sposób. Też tłumaczenie nigdy nie może być dosłowne, co tłumaczyłem już tysiące razy, bo to nie jest dobre. Tłumaczenie musi być luźne tak naprawdę. Nie może być takie dosłowne, że z kropka w kropkę, słowo w słowo. Nie, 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 bo z tego nic nie wyjdzie. Każdy język ma swoją prywatną formę. W ogóle mapa w tej grze jest o niebo ładniejsza niż była w zwykłym Hard Trucku. Naprawdę, no tej, że tak powiem, Brawo dla twórców za postęp. Ciekaw, czy też wiele innych irytujących rzeczy poprawili, czy nie. No a dzisiaj fajnie się samochodzikiem, jeśli długa droga jest zablokowana chyba w tym momencie. Na przykład drzewa biją mniej obrażeń. I coś mnie strzela, czy po prostu się z drzewem zderzyłem?
The roof is on fire.
Najpewniej tylko się z... A nie, ktoś tu jednak jest. Ktoś tu jest w samochodzie rodzaju beatbag. Chyba właśnie mrówka, może inna wersja mrówki. To jakby zaczynamy z, że tak powiem, niższego szczebla, bo jak w normalnej części zaczęliśmy od vana, to zaczynamy od pojazdu, którego van miał na 3-4 strzały. No może nie na 3-4 strzały, ale no, zaczynamy od pojazdu, którego vanem się rozjeżdżało. Takiego beznadziejnego, małego, w sumie niczego.
Cool. So are you the fellow they call Wise Guy?
Yes, that's what people call me. Who are you and what do you want?
My name is Vagrant. They say you're an expert in all kinds of ancient maps and other astronomies. I need to find out how to get to Edmonton.
I've never heard that name.
Hey, come on, pack it up. You're a good expert in all those maps. Crack your tank. You're just supposed to know about Edmonton.
How dare you, mister? I owe nothing to anybody. I do not understand maps. I understand playing cards. I'm an expert in the history of gambling.
Look here, Mr. Pain in the Ass. I don't know what you're talking about, but bear this in mind. I don't care about these games of yours, so either you tell me where Edmonton is, or I'll have to introduce you to my bat. Do you dig me?
I see. Well, don't be nervous. Though I really don't know where the town of Edmonton is, I can give advice. The maps you need are in the building that they call a library. It's located several hundred meters from here.
I swear on my muffler. It seems to me you gave up too fast. I believe they had reasons to call Wise Guy, didn't they? Now tell me what you forgot to warn me against.
Not at all. It's not that I forgot. Plainly, I did not have enough time. The matter is that the library is Sam's property, and it's guarded by his fighters.
What, Sam? A local big shot?
Yes, you're right. Except for some minor details.
Okay, I'll keep this Sam in mind.
No i dobra, czyli tutaj tego rozmowy nie będę tłumaczył na bieżąco, bo bym zagłuszał się tylko z głosami tutaj aktorów, jakkolwiek można to sobie nazwać, bo no, dubbing w tej grze nawet angielski, który był w Polsce już Boże jedyny angielski nawet stoi na jakimkolwiek poziomie, a polski pewnie byłby zupełnie już żałosny.
Is it the best you can do? Get ready to rumble.
Jakkolwiek wysłuchajcie rozmowy albo i nie, w zależności od tego, jak angielski dobrze znacie. Tutaj nasza postać podjechała, pogadała sobie z naszym kolegą tutaj, naszym wise guyem, nie chciał on za bardzo nam powiedzieć tego, czego chcemy, czy jak dostać się do Edmonton, czy tam jak zdobyć Edmonton, nie wiem, czy to Edmonton to jest osoba, czy to jest rzecz, czy to jest miasto. Ciężko mi stwierdzić. Z kontekstu wnioskuję, że jest to albo miasto, albo jakaś osoba, ale najpewniej miasto. I ogólnie, no ten nasz pan Wise Guy nie za bardzo chciał naszej postaci wytłumaczyć, gdzie to jest, chciał nas po prostu zmyć, więc nasza postać przetłumaczyła mu, że wiesz co, lepiej mi powiedz, bo jakie to się dla ciebie źle skończy. W ogóle tam padło bardzo miłe sformułowanie, panie ból dupy, Mr. Pain in the ass, panie ból w dupie, <laughs> no bo ten staruszek zachował się strasznie tak olewczo wobec nas, strasznie nas olewał, tak bardzo chciał nas bić z tropu. Chciał powiedzieć, pieprz się, wypadł z moich terenów, mnie w to nie wciągaj. Ale koniec końców powiedział nam, że informację o tym, gdzie chcemy się dostać, możemy znaleźć gdzieś tutaj właśnie, jakiejś tam bibliotece starożytnej. Z tym, że jest problem, gdyż jest ona broniona przez jakichś strażników wujka Sama, jakiegoś pana Sama.
Wise guy was right. Drill his carburetor. This, what do you call it, library is really well guarded. But that's okay. We've taken much worse places.
O, wujek Sam. Jakkolwiek to zabrzmi, wujek Sam tam jest. No to jesteśmy w pięknej Ameryce. Nie wiem, czy będzie lepsza od Europy z podstawowej części, ale słyszałem, że podobno właśnie Rise of the Clans jest sporo, ale to sporo lepszy od podstawowej części. Jakieś A tu jest. Są te rury, o których wspominał ten cały łowca skarbów, na którego mamy jakąś tam książkę chyba znaleźć. Oho, mam takie tutaj buty. You have completed the mission. Okej. Czyli tędy mam jechać, to jest już rur całkiem sporo, więc nie jest szansa, że w innych rurach tutaj właśnie znajduje się coś innego. Także ogólnie taka informacja, o której nie wiedziałem właśnie pod koniec z podstawowej części gry, bo jak oglądacie dodatek, to także i podstawowa część was zainteresowała. Czego ja nie wiedziałem do końca, w sumie to było do domyślenia się dość prosto, ale ja tego nie wiedziałem, że właśnie czegoś tak po prostu uwagi nie zwróciłem.
It's showtime.
Że właśnie ojcem naszej postaci był Ivan Go, ten cały człowiek, który stworzył chyba maski i ogólnie ten wielki odkrywca, etc., etc. To był nasz ojciec właśnie. Wow. W takim razie nie wiem, czemu on powrócił ogólnie z tej swojej wyprawy koniec końców. Cóż, może stwierdził, że jednak znalezienie leku dla ludzkości nie jest w jego siłach, albo nie jest w ogóle możliwe. Może pomyślał, że jednak lepiej żyć tak, jak się żyje, a nie walczyć z tymi obcymi, całą tą sprawą się zajmować. Któż to w sumie wie, jak tak naprawdę, co tak naprawdę pan Iwan myślał, to jest kapkę ponad nasze przeciętne tutaj myślenie i skończyliśmy misję. To był jakiś dziwny samochodzik jest.
Są chyba ci sami właśnie strażnicy. Widzę, że ich palce są o niebo lepsze od moich.
I see. Then Edmonton is somewhere across the Great River, in the land of, La Canada? And how am I expected to cross the river? I see. Uh-huh. There is a bridge, okay. If this here indicates a bridge, of course, I hope it's not collapsed, because I don't see any other bridges on this map which could bring me to the other side of the Great River.
Okej, czyli jak dowiedzieliśmy się naszego bohatera, te Edmonton, czyli miasto na dzisiaj gdzieś postać już jestem go pewny, znajduje się za wielką rzeką w krainie zwiącej się Kanada. Muszę przyznać, że ogólnie... O, w dupę. Chyba wkurzyłem kogoś, kogo nie chciałem wkurzać. Chyba niepotrzebnie tędy pojechałem. Przepraszam, nie chciałem nic złego uczynić. Wybaczcie mi, strażnicy tego pięknego miasta. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć, że podoba mi się bardzo bohater w tej części. Teraz może na kawałek wytnę, bo jak widzicie, dawno nie zapisywałem gry, więc muszę tutaj jeszcze raz to wszystko przejechać. Ale może to się wypowiem jeszcze tak na szybko właśnie, że bohater tej gry bardzo mi się podoba w przeciwieństwie do bohatera z podstawowej części, ponieważ ten w podstawowej części był strasznie sztywny, schematyczny. Był jak taka właśnie sztuczna inteligencja, a nie jak taki prawdziwy człowiek, a ten jest taki żywiołowy, taki disy ma taki pełen werwy jest w ogóle wow. Ten gość jest spoko. Jeżeli utrzyma się taki właśnie klimat z nim związany, to ten bohater będzie bardzo, bardzo pozytywnie przynajmniej zapamiętany, w przeciwieństwie do naszego komputera, tak lub nie, wszystko widzącego na czarno lub biało pana z jedynki, syna tego całego Iwana właśnie, z którym to graliśmy przez całą podstawową część. Także ciekawie w sumie, kto koniec końców zabił tego Iwana Go. Czy może on sam podpalił tą wioskę? Czy to zabiła go Alice, która z rozkazu wyroczni właśnie najpewniej przyprowadziła nas z tamtego miejsca? Może to było cały czas wszystko jednym wielkim planem wyroczni, to cała podróż, którą mieliśmy w podstawowej części. Któż to wie, powinienem to przynajmniej pod koniec normalnego Hard Trucka poszli w Rise of the Clans, ale tu jeszcze sporo pewnie normalnej części będę wspominał, bo koniec końców jakkolwiek jest to ta sama gra, tylko po prostu ta sama gra. No jest to te same uniwersum. Czyli nie mogę tam jechać dalej, bo wzbudzę ich nienawiść. Dobra, i w sumie przegadałem cały ten przejazd. Wow, udało mi się to. Naprawdę, no, nie sądziłem, że coś takiego mi się tutaj uda. I teraz liczę, że ci panowie jednak będą z daleka się ode mnie trzymać, bo ich pojazdy, tam jest nawet apostoł wśród ich samochodów, a apostoł to był pojazd, no, jeden z najpotężniejszych w całej grze.
Damn, it looks like a trap.
Friend, your head is aching, isn't it? Or do you seriously fancy that you can rob me with impunity, and even twice?
Czyli to jest ten cały Sam.
Twice? I can't recall it even happening once.
You got into the library, which I own, and you dare to start on Wise Guy. Wise Guy is my property, too.
Drill my carburetor. I somehow failed to notice any signs like Sam's property, neither on Wise Guy nor in the library.
A charged mine has no inscriptions on it either, but once you step on it and boom! Consider me a mine that you've come across. I should shoot you, but you're not worth spending the bullets on.
Wow. Bez żadnej ochrony tak się z nami spotkałeś?
Perhaps the best thing is to set you up for gladiatorial fighting so that I can earn money by means of totalizator.
And you're sure I'm gonna fight?
Don't fight if you don't want to. I can bet on what part of your vehicle will be shot off first.
What if I win?
Then I'll give you 24 hours to get off my territory.
Fine, I'll fight. And take my advice, bet your money on me. You won't regret it.
What an impudent guy.
No cóż, zostaliśmy złapani przez tutaj pana Sama i co, mamy walczyć jakiegoś pojedynku gladiatorów, tak? A, mamy tutaj w ogóle <laughs> części do walki w zwarciu. Nie no, ciekawe to jest. Czegoś takiego nie mieliśmy w normalnym Hard Trucku. Mamy części do walki w zwarciu. Kurczę no. Słyszałem, że takie właśnie ma być, a nie wiedziałem o tym za bardzo. No i wygraliśmy, kurczę, nie było to zbyt ciężkie. To zapłaciliśmy ogólnie, znaczy musimy walczyć na ringu.
Listen, friend, I was wrong. I've rarely seen fighters as skillful as you. You're a born driver. What would you say if I asked you to join my team?
Why do you think I need it?
Listen to me. You obviously think that you are being offered a job of a fighter in an ordinary gang. If so, you're mistaken. Look around you. I'm the sole owner of the country. You understand that?
Oh, since you are a master here, you should know where the bridge of the Great River is.
I know, but I'm not even thinking of butting into this. The lands of Canada lie over the bridge. One day I'll get to the riches of the country, but until I do, no one will be allowed to pass by me. Anyone who'll just approach the bridge will be killed on the spot.
And anyone who'll try to outwit me will have a bullet into his fuel tank, understand? Keep it in mind, the bridge is well secured by my men.
I see. I asked for no particular reason, man. What's the story with this La Canada? And as for the offer to join your team, I agree.
Well, fine then. Believe me, you were right to make this choice.
No cóż, koniec końców, chcąc to wszystko wyjaśnić, co się teraz podziało, to będzie całkiem ciężko. Ale cóż, zostaliśmy złapani koniec końców wizyty na futerynach wujka Sama, wpadliśmy tam w tą dziurę w moście i nas złapali przez to. No i przez to właśnie wylądowaliśmy u Sama na garnuszku, on się nas wkurzył oczywiście za naruszenie jego terenów. No i dał nam ultimatum, albo gniemy, albo walczymy na arenie. Udało nam się wygrać, gdyby ogólnie zaoferował nam za wygraną to, że przeżyjemy, oczywiście będziemy mieli 24 godziny opuścić jego terytorium. Ale koniec końców stwierdził, żeśmy tak dobrzy, że aż warto nas tutaj zrekrutować, tak dobrzy. No i zrekrutowało nas teraz tutaj do siebie. I teraz mamy walczyć w jego imieniu. Nie chce nam też nas też przepuścić przez cały ten wielki most prowadzący do Kanady, ponieważ nie chcę nam wytłumaczyć, dlaczego, z tego co zrozumiałem do tej pory. Ale my pewnie prędzej czy później go przekroczymy. Mówi, że jest tutaj władcą terytoriów, ten sam taki w ogóle jest taki wielki przywódca, jakby nie spojrzeć. Jest to swego rodzaju według niego mistrz, król całej Ameryki, etc., etc., czyli przynajmniej części, która kiedyś należała do USA czy Stanów Zjednoczonych. No dobra, zobaczymy, jak ta sytuacja dalej się rozwinie, a to już w kolejnym odcinku. Ja tutaj chyba więcej nic do wytłumaczenia wam nie mam. To, co widzieliście, tak było. Pokonaliśmy to, właśnie wygraliśmy. Nasza postać była, no niekoniecznie zadowolona z tego, że musi dołączyć, no ale zostało nam postawione ultimatum, że może gdybyśmy nie dołączyć, to by nas oszczędził, ale przynajmniej z tego, co ja rozumiem, nas oszczędził, ale no według niego to był dobry wybór, że właśnie do niego dołączyliśmy, no ale cóż, skoro nas chciał i zrobiliśmy to, co on chciał, to czemu miałoby być według niego to złe? Nie mam pojęcia, no ale dobra. Cóż się dalej kryje w tym świecie, poznacie już w kolejnym odcinku. Póki co jednak ja dziękuję za obejrzenie, do następnego razu, na razie, cześć ludziska, hej!